Ciemna strona rozwoju. Witam Cię bardzo serdecznie w tym kolejnym materiale. Powiemy sobie parę rzeczy na temat ciemnej strony rozwoju. Na czym ona polega, czym ona jest, czy ona istnieje. Rozwój. Wydaje się, że wszystko jest w porządku. Jeżeli czytasz sobie od czasu do czasu jakiś magazyn, jakąś książkę, jakiś materiał oglądasz, myślisz, że wszystko jest okej, no nie? No bo co? Zapoznajesz się z jakimś materiałem, z jakimiś treściami, no i wszystko jest w porządku. No jak ma nie być w porządku? No przecież robisz to, co trzeba, nie? Zapoznajesz się z materiałami, uczysz się, edukujesz się, rozumiesz coraz więcej, poszerzasz swoją świadomość. No to wszystko jest dobrze, wszystko jest tak, jak powinno być, nie? No dobra. Czyli robisz to. Czytasz te rzeczy, zapoznajesz się z tymi materiałami. Rozwijasz się, wszystko jest dobrze. No ale jednak czujesz, że coś jest nie tak. Niby wiem to wszystko, niby wiem te rzeczy, yy, wiem, co mam robić, wiem, co chcę zrobić. Już zrobiłem dużo różnych rzeczy, a jednak czuję, że coś jest nie tak w dalszym ciągu. No to co ja robię źle? Zapoznałem się z tymi materiałami, zrozumiałem już to, już to zrozumiałem. Więc jakim cudem dalej jest coś nie tak? No właśnie, ważne pytanie, ważne pytanie, ważne. Dlaczego jest dalej coś nie tak? Mimo że już się zapoznałeś z materiałami, już wiesz, co się dzieje. Właśnie dlatego coś jest nie tak, bo ty wiesz, co się dzieje, a nie robisz. Nie robisz. Jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, to uwaga, uwaga, bardzo ważna rzecz. To coś jest nie tak. Jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, to coś jest nie tak. Dlaczego coś jest nie tak? Jest twoje życie, jesteś ty. Czujesz, coś jest nie tak? No to coś jest nie tak. W jaki sposób może zaistnieć to coś jest nie tak? W jaki sposób to może zaistnieć? Co ty możesz zrobić? Co ty robisz? Co człowiek może w ogóle zrobić? Na przykład z czymś takim, jak uczucie coś jest nie tak.
No właśnie, odpowiedź jest w pytaniu. Co ty możesz coś zrobić? Ty możesz coś zrobić. I uwaga, ty nie możesz zrobić nic innego niż zrobienie czegoś. Czyli jeżeli coś jest nie tak, to ty musisz coś zrobić. <laughs> Ty musisz coś zrobić z tym. To nie ma tak, że ty przeczytasz książkę, bo to nie jest zrobienie. To jest przeczytanie. Ty musisz zrobić coś innego zupełnie. Nie przeczytać książkę. Zrobić coś znacznie o większym wymiarze. Coś wymagającego znacznie większej, cięższej pracy. I to nie jest tylko praca nad przeczytaniem książki o rozwoju, nad obejrzeniem materiału o rozwoju i tak dalej. Ty musisz zrobić coś, ponieważ spójrz, wyjaśnię ci zaraz, dlaczego czytanie książki i oglądanie filmiku motywacyjnego nie jest robieniem czegoś. Dlatego, bo robiąc to, zwróć uwagę, co się dzieje z twoją osobą. Nic. Jakby jest książka, ktoś coś napisał i ty to odbierasz, ty na to reagujesz. Ty jesteś odbiorcą czegoś. Zamień się z książką. Widzisz? Niech książka będzie twoim odbiorcą. To jest niemożliwe, ale niech to świat będzie odbiorcą ciebie. To jest wszystko. To jest naprawdę koniec. Ja w tym momencie podałem rozwiązanie sytuacyjne. To jest naprawdę rozwiązanie tej sytuacji. Niech świat doświadcza ciebie, a nie ty świata. Wtedy twoje uczucie, że coś jest nie tak, ono jest tutaj i teraz patrzymy. Jeżeli będziesz robił to, o czym teraz mówiliśmy, to to uczucie, coś jest nie tak, uwaga, patrz, będzie po prostu maleć. I właśnie o to chodzi. W tym materiale to tyle. Zapraszam Cię do następnego filmu.